O, odbanowałem. Sorry. Ja tam forma byku. Spoko, kurwa, ale... Kurwa, jakiś mega zmęczony jestem. Wiecie, jaki może być problem, kurwa, z mega zmęczeniem? Chodzi o to, że wstaję z rana, śpię w chuj długo, bo po 8 godzin i tak, kurwa, potem dosypiam 2 godziny, że śpię po 10 godzin i jestem zmęczony dalej. Kurwa, w sensie zdrowotny jaki to może być powód, nie? Może być to tarczyca. Ej, może być to tarczyca. Może być to tarczyca. Może być to tarczyca. Macie rację. Bo ja brałem przez jakiś czas Novotyral, czyli T3 i T4 i mogłem mi spaść te tarczycowe, bo to odstawiłem. I mi to będzie wracać pewnie z 2 tygodnie do normalności. Więc to jest, macie rację, to jest problem tarczycy. Nie, cukier mam git, wszystko mam git. A włosy ci wypadają? Nie. Mi jedynie włosy jest to w ogóle jakaś kurwa baba? Nie mówię o was, kurwy, transy. Co to T3 i T4? Tarczycowe. W sensie T3 i T4 Novotyral to jest ogólnie lek na astmę, ale zjeby jak ja biorą to czasami, żeby sobie przyspieszyć metabolizm po prostu. Że więcej jesz, jakby twój organizm więcej spala kalorii w stanie spoczynku. I w sumie chyba nie tylko w stanie spoczynku, chuj wie. Do badania krwi, no tak jak wrócę do Polski na chwilę. Ej, kupuję kurwa mieszkanie w Dubaju za 1,5 miliona. Czekajcie, kurwa, pokażę wam to może. A nie, nie mam tutaj kurwa chyba. Ja to na telefonie miałem. A to z telefonu to dam. Chcecie Nie, w sumie macie to w piździe, czy nie? Macie to w piździe, czy nie, szczerze? Poka? Znaczy macie trochę w piździe, ale już wam pokażę, kurwa, to mieszkanie. Czekajcie. Zrobię tak. I to odpalę na tym, airdropem. Chuj, pokażę wam jakby wszystko, nie? To będzie trochę fajnie. Ja mam już jeden, kurwa, mieszkanie w Dubaju, ale takie, kurwa, taniutkie. O to mi się w chuj spodobało i już się zarezerwowałem, nie? Czekajcie, już wam, kurwa, wpuszczam to. Gdzie to, kurwa, jest? Okej. Czekajcie chwilę. Zrobię wam, żeby przeglądarka. Kurwa, bo ten jebany, pierdolony MacBook w dupę zajebany. Przeglądarka. Okej, git. Powiedzcie, czy wszystko, kurwa, będzie widać za chwilę, jak zwiększę, kurwa, ekran. Widać wszystko? Znaczy, kurwa, trochę drożej niż pół miliona, bo to jest to AED pół miliona, a to jest chyba, kurwa, będzie z 1 700 000, kurwa, chuj wie. Powiedzcie mi, ile to będzie 1500 AED, bo wy to na szybko zrobicie, a jestem, kurwa, jebana szmata, pierdolona dziwka lekko. I mi to będzie trochę trwało. Niech możecie mi to powiedzieć.
Moi kurwa jebani. 1650, no to 1580? 1580. Dobra, to nie jest źle, kurwa. O kurwa! To kurwa spadło? Chuj wie. Patrzcie, ogólnie kurwa to jest wiadomo rysunkowo. Nie jest tak rel, ale kurwa no zajebiste mieszkanie w chuj. Wiecie, pokażę wam, co mi się spodobało w chuj. Bo ja będę chciał z pieskiem bo kurwa, ja nie wiem, czy to mieszkanie, te mieszkanie zrobię na booking, bo jedno mieszkanie mam pod normalny wynajem. To mi ktoś płaci 3500, tylko jest kurwa mało, ale było tanie. Ale patrzcie, to jest zajebiste, to jest w ogóle lokalizacja. To masz do morza 2,5 km, do centrum miasta 2,5 km, powierzchnia mieszkania 78, sypialnie dwie, są też łazienki kurwa dwie. No kurwa, masz normalnie jakby, bo w Dubaju macie zazwyczaj tak mieszkania, że macie kurwa jakby normalnie jakbyście mieszkali w hotelu, nie? Macie też sklep, macie siłownię w tym jakby bloku. Jak wchodzicie do bloku i macie wszystko, nie? Tak jest zazwyczaj w Dubaju. Nie we wszystkich, ale w takich wiecie, takich kurwa dla Amerykanów, Europejczyków, Azja, kurwa, no dla tych nie takich chuj, nie będę wam tłumaczył, tak po prostu jest zazwyczaj. A żował kasę alkoholikowi na makaron? Nie pamiętam. Aha, no w sumie pewnie trochę tak. Patrzcie, i to jest w kurwę zajebiste lokalizacja, bo patrzcie, to jest tutaj, nie? To jest w tym miejscu i kurwa, znaczy tutaj przez te kurwa jezdnie pierdolone będzie problem tam dojść, kurwa. Będę musiał to obczaić jeszcze. Ale tu macie kurwa park. Zajebisty, dojebany park. Tu macie kurwa morze. Czyli kurwa będę mógł sobie normalnie robić coś w parku. Tutaj macie kurwa jakieś, nie wiem, czy to jest pustynne jakieś? Chuj wie. Ale po prostu jest zajebista chuj lokalizacja. A tu macie kurwa, no chuj z tą restauracją jebaną. To bardziej ja tu będę sobie przesiadował. Tu macie jakiś kurwa Sports Worlda. No kurwa, w chuj dojebane moim zdaniem. Spoko, nie? Lokalizacja jak na Dubaj, bo Dubaj jest mega taki, że tam ciężko na butach gdzieś chodzić. A tu macie trawę. Chyba jest spoko w miarę, nie? I to jest kurwa 78 metrów. To jest cena mieszkania taka kurwa warszawska. Może trochę w Warszawie nawet więcej bym powiedział. Ciekawe jak to na in real life by wyglądało, nie? No jak będę w Dubaju, to zobaczę. Które piętro? Właśnie, kurwa. Właśnie. Nie pamiętam, ale jedno z wyższych pięter. Nie pamiętam, gdzie to sprawdzałem, kurwa, bo ja się skontaktowałem z tą osobą. Ktoś przeze mnie, przepraszam. I patrzcie, ile kosztuje, kurwa, czynsz miesięczny. Nie?
No to to jest kurwa drogo, jakbym też chciał komuś wynajmować. W chuj drogo nawet bym powiedział. A taka inwestycja jest spoko, bo wiecie dlaczego jest spoko? Jak coś by... Tfu, tfu, mi nic takiego nie będzie, bo ja wiem o tym, ale to jest spoko. Przez to, że jakby wam się coś wyjebało, nawet nie, że wam, tylko po prostu coś by się wypierdoliło, to macie kurwa gotówę zainwestowane w coś, co będzie wam rosło cały czas, bo mieszkania będą rosnąć, a nie spadać. Jedynie wojna może to popierdolić. Nie, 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 kupujesz swoje jeszcze, płacisz jeszcze potem, nie, nie, nie. To jest mniej więcej ile kosztuje. No to są kurwa... Jak mam wam to opisać? Na tej stronie to pokazuje mniej więcej za ile się takie coś wynajmowało. Mieszkania, po ile lecą. Ale jak mam tam powiedzieć, no to macie taki stały przychód, nie coś wam się wypierdoli i macie kurwa kolejno tutaj zawsze tam wam przychodzi to załóżmy 5-8 koła. Więc to jest spoko akurat. Obejrzymy sobie kurwa Freak Fight Polska, co? Bo jestem ciekawy jakby...
W
Kurwa, fuj. W sensie mniam, ja go... Nie o to chodziło, mówiąc coś takiego. Nie wiem, czy będzie kurwa dźwięk dobry. Zaraz wam to puszczę, czekajcie, tylko zwiększę kurwa na OBS-ie na chwilę. Aha, przeglądarka. Dam przechwyć, bo to będzie za dużo. Powiedzcie mi, czy będzie git zaraz.
Odcinku przytaczaliśmy zawartość filmu Łukasza Ekierta, który wraz ze swoim adwokatem poinformował, iż Jacek Murański unika konfrontacji sądowej w ramach sprawy.
Jest dobrze dźwięk, czy za bardzo? Jest git? Ej, ale wcale kurwa... Słuchajcie, ja wam coś powiem. Oglądaliście stream z Szymola, jak byłem z nim na mieście, on był tam w klubach itp. Oglądaliście coś takiego? Czemu nie ma żadnej konty cloud? Kurwa, by w ogóle gala była cloud. No to słuchajcie, ja się po prostu dobrze tam kurwa nie bawiłem. W sensie ja Szymolowi powiedziałem, że pomogę ze streamem, popilnuję, żeby on kurwa trafił do domu, ale jakby dla mnie szlaufy, te, które tam były, to są zwykłe kurwy, które nie zasługują na to. Mi się nie chciało z nimi kurwa gadać. Ja nawet nie piłem kurwa, ja nie ćpam, nie piję. Mi się nie chciało z nimi kurwa rozmawiać, nie? Z tymi kurwami, kurwiszonami. Najlepsze jest to, że one poszły kurwa za... Ja pierdolę, dały się tak zeszmacić, moim zdaniem, że w ogóle jakby zero atencji dla kurew zwykłych. No ja pierdolę. I tak byś wyruchał, nie tknąłbym. Chłopie, jestem influencerem. Mogę wyglądać nawet gorzej niż teraz wyglądam. A będąc influencerem, ty możesz wyruchać większość kurew. Przepraszam, Polek, ale to jest w sumie to samo. I taka jest prawda.
A ja nie tykam po prostu, nie tykam, bo dla mnie to jest obrzydliwe. Jeżeli baba daje kurwa dupy, łatwo, no to kurwa, to jaki jest jakby kurwa z tego przyjemność? W sensie kup se kurwę też, no. Każdy jakiś brzydki kutas wsadza tam kurwa fiuta do tej norki, do tej cipki, do dupki, do kurwa buzi, a ty dajesz jej smoka w kurwa w usta. To jest obrzydliwe. Serio wam mówię, to jest fuj obrzydliwe. Takie kurewki. Mega kurwa obrzydliwe są. Zwykłe dziwki to są dla mnie. I to nie ma nic przyjemnego. Wiecie, co jest kurwa przyjemne? Jak znajdziecie zajebistą kurwa dziewczynę, która wam ugotuje obiadek, kurwa, z którą pójdziecie na spacer, która kurwa miała, nie wiem, jest dziewicą albo miała jednego partnera, co jej nie wyszło. To jest kurwa spoko dziewczyna, która nie pójdzie z wami do łóżka na pierwszej randce, na drugiej, trzeciej, czwartej, piątej. To jest spoko kurwa dupy, które się szuka, a nie kurwy, żeby wyruchać po klubach 18-letnie, które pchają się kurwa na bolca i chleją kurwa Belwedera, bo jej kupiłeś. Ja pierdolę. Zwykłe dziwki bez ambicji. Jak masz kurwa, jesteś w wieku małoletnim i popierdalasz w weekend, wyjeżdżasz na Maltę, żeby popierdalać po klubach, to jesteś dziwką dla mnie, kurwa, bez ambicji. Co to jest ambicja, kurwa? Jak już masz zjebany mózg i lubisz imprezować, no to kurwa osiągnij coś. I wtedy kurwa imprezuj, bo czymś takim chuja kurwa osiągniesz. Bądźmy szczerzy sobie. Ostro Szymolu, ale Szymon może sobie imprezować, kurwa, on ma siano. Ja nie popieram tego, kurwa, że to robi, nie? Mówię o dziewczynie w związku nie do ruchania. No to kurwa zwal se konia. Dla mnie, nie wiem, ja nie mówię, że jestem też święty, kurwa, bo mi się zdarzało robić chujowe rzeczy, jak chciałem się dostosować do tych jebanych influencerów, kurwa, zjebanych, czy tam ludzie w Warszawie, ale odkryłem jakby, że ej, w sumie nie muszę robić czegoś, kurwa, co robią inni, aby być tym normalnym, bo ja mogę być, kurwa, nienormalny, ale chcę się dobrze czuć sam ze sobą. A Besia tolerujesz ogólnie? Prywatnie? Tak. Nie popieram, kurwa, niektórych tam rzeczy, ale no łączy mnie z nim jakaś, kurwa, historia i go lubię. Ogólnie. Bo ja się z Besiem bardzo dobrze kolegowałem. Dalej się z nim koleguję, nie? Dobra.
Własnego powództwa i trzykrotnie doprowadził do zmiany terminu rozprawy.
Oglądamy.
Murański, ty tchórzu, przyjdź w końcu do sądu.
Po publikacji materiału głos w sprawie zabrał sam Murański, który wywołał nas de facto do tablicy poprzez swoje Instastory i zaprezentował informacje zmieniające wydźwięk materiału Ekierta.
Ty głównie z takimi trzymasz? Nie trzymam z takimi głównie.
Stary Muran podkreślił, iż nie unika rozpraw z właścicielem kanału Antyfakty, a ostatnia rozprawa planowana na wtorek, 3 września, została przełożona, ponieważ tego samego dnia odbywała się inna rozprawa z udziałem Murańskiego przeciwko reżyserowi filmowemu Konradowi Niewolskiemu.
Ja mam, kurwa, znajomych, których nawet nie wiecie, że są moi znajomi.
I to właśnie termin tej rozprawy został ustalony jako pierwszy. W związku z czym sąd we Wrocławiu, w którym toczy się postępowanie przeciwko Ekiertowi, zgodził się na zmianę terminu na inny.
Otóż w tym samym dniu, 3 września, sąd w Warszawie wyznaczył rozprawę przeciwko
Jesteś na Izaka, czy rzucasz tylko jak ci każą?
Jak mi każą, tylko to wrzucam akurat.
Niewolskiemu i sąd we Wrocławiu uznał, że usprawiedliwia i przenosi rozprawę z Ekiertem na inny termin.
Ilu już nie pijesz? W ciągu ponad roku się raz napiłem.
Murański poinformował o tym fakcie już wcześniej na swoim Instastories, a z jego treści możemy się ponadto dowiedzieć, że Niewolski jest przez niego
I to tak nawet nie było chcący. Bo nie mówię głośno, wiesz?